Programowanie użytkowników. Dodajmy nowego użytkownika do Pospay. Wejdź w menu Bazy, a następnie Użytkownicy i kliknij przycisk Dodaj. Na początku określ login użytkownika. Następnie podaj imię oraz nazwisko. Możemy zaprogramować hasło logowania. Wybierz rolę użytkownika i jego uprawnienia. Operatorzy mogą pełnić rolę kierownika lub sprzedawcy. Sprzedawca ma dostęp do sekcji sprzedaży i menu sprzedaży. Kierownik ma dodatkowo dostęp do opcji zawartych w menu głównym. Poniżej wybierz konkretne uprawnienia. Potwierdź wybory przyciskiem Zapisz. Nowy użytkownik może zaczynać pracę.